W tym filmie na mapie Afryki sprawdzę, jakie państwo tutaj jako ostatnie przetrwa. To nie jest tylko w sumie mapa Afryki, bo tutaj też jest nawet Grecja, nawet Włochy się znalazły i Hiszpania taka mała. Więc dobra, zobaczymy, kto tutaj wygra. Ja już puszczam czas, czas jest na pięć i dobra. Jest na ten moment siedemdziesiąt cztery państw, siedemdziesiąt cztery państwa są i dobra. Przez pierwsze tutaj chwilę już jakieś państwa poupadają, już jest siedemdziesiąt państw, tutaj już Libia upadła, już jest sześćdziesiąt siedem państw, bardzo zabawne. Czekam, aż będzie czterdzieści jeden państw, szczerze. Tu dochodzi do jakichś już większych wojen, gdzie jakieś państwa w ogóle się bronią. Włochy już upadły przez Maltę, ciekawe. Angola atakuje Zambię, ale te wojny tutaj na razie trwają bardzo powoli. Malawi atakuje Mozambik, tutaj jeszcze jest Madagaskar. Zobaczymy, jak Madagaskar sobie tutaj poradzi, bo to też jest taka wyspa. Tutaj jeszcze nawet Irak jest, Irak też wygląda potężnie. W sumie możecie napisać w komentarzu, jak myślicie, kto wygra tą wojnę, oraz wbić na serwer Discord, link jest w opisie oraz w przypiętym komentarzu, postaram się go dać, ponieważ tam będzie wielka wojna widzów Age of Conflict i polecam się zapisywać, bo zapisy są do dwudziestego piątego sierpnia, ale być może ten czas się jeszcze wydłuży, więc to się jeszcze zobaczy. Etiopia jest atakowana, jakieś większe państwo tutaj może teraz upaść, ale dobra, jeszcze się jakoś tutaj bronią. Algieria atakuje Mali, tutaj jeszcze Somalia została trochę podbita przez yy, Demokratyczną Republikę Konga. czterdzieści pięć państw już jest, więc naprawdę mało. Tutaj Irak dominuje tą prawą stronę, więc ciekawie, ciekawe czy oni się tutaj jakoś wbiją w, w tą Afrykę. I to jeszcze nawet Grecja jest. Grecja też zdobyła jakieś tereny tutaj w Afryce. To chyba z tego, jak Libia skapitulowała. Zimbabwe to może być koniec kolejnego państwa, takiego trochę większego. Są atakowani od dwóch stron. Dobra, podpisali pokój, tutaj mają wojnę teraz z Zambią i czy to Z- Zambia wygra? W sensie przegra i Zimbabwe wygra? Nie. Tutaj jeszcze te dwa państwa istnieją. Tanzania atakuje Malawi i czy to będzie ich koniec? Okrążenie zostało dobite, stolica podbita, kolejne państwo upada. Przeoczyłem aż moment, kiedy było czterdzieści jeden państw, teraz już jest tylko trzydzieści osiem. Uganda atakuje Demokratyczną Republikę Konga. To jest sześć do jednego zdolności bojowej. Czy to będzie koniec? No do stolicy mają jednak trochę terenów jeszcze do przejścia. I podpisali rozejm, ale Demokratyczna Republika Konga już nie jest tak potężna, jak była wcześniej. Tutaj jakieś państwo upadło, Mauretania i Algieria sobie na tym zyskały. Gabon przejął jakiś teren od Kamerunu. Ty, tutaj pewne państwo upadło, wolę nie mówić nazwy tego państwa, bo nic by się nie stało tak naprawdę, ale wolę nie mówić, tak dla bezpieczeństwa. Egipt tutaj może upaść. Egipt też takie kolejne większe państwo, które tutaj może zaraz zniknąć, pozostało tylko dwadzieścia osiem państw. Naprawdę szybko te państwa tutaj znikają. Grecja sobie jeszcze na tym Egipcie zyskała, ciekawe. Tutaj ta R P A atakuje Nambię, Tanzania Zambię. Tutaj też się ciekawe rzeczy dzieją, ale wątpię, żeby teraz to jakieś państwo upadło. Chociaż kolejne państwo gdzieś zniknęło, ale nawet nie wiem gdzie. A Turcja tu została trochę przez Cypr pobijana. Kolejne państwo tutaj upadło, Malta się robi coraz potężniejsza, Hiszpania też. Ciekawe. A wy teraz możecie w sumie w komentarzu napisać, jak myślicie, kto tą wojnę teraz wygra. No i podbić film punktami, łapkę w górę dać i suba. Nie wiem, możecie zajrzeć w opcję wspierający, ponieważ taką opcję mam. A to dla chętnych, to raczej oczywiste. Arabia Saudyjska atakuje Jemen. Tutaj te dwa państwa są mniejsze niż na filmie z Bliskiego Wschodu, więc tutaj to szybko poszło. Jemen już upadł i pozostały tylko dwadzieścia cztery państwa. Hiszpania atakuje Mauretanię. Hiszpania to serio zaraz może stać się potężnym państwem w Afryce, a zaczynali naprawdę od tutaj takiego małego skrawka terenu. Co oni tutaj jeszcze podbijają? Jakąś wyspę, Madera. No ta wyspa tutaj tak trochę odcięta jest od reszty Afryki przez Hiszpanię. Grecja walczy z Egiptem.
Grecja z Egiptem biją Sudan, ale Grecja się wycofała z tej wojny i Egipt to może serio zaraz upaść. Całkiem ciekawe, R P A atakuje Tanzanię, no i R P A też się tutaj robi coraz większą potęgą, można spojrzeć na przykład na statystyki, Kamerun jest największy, a R P A jest druga. A jeśli chodzi o złoto, to najbogatsze jest Mali. sto tysięcy złota to jest bardzo dużo i Kamerun, no Kamerun tutaj na tym traci. I zaraz Uganda może ich przegonić, no Uganda też tutaj wygląda potężnie, ale tutaj nie ma takiego największego państwa. To jest duży ścisk, jeśli chodzi o teren, jeśli chodzi o no, statystykę terenów. No bo tutaj na przykład Mali od Kamerunu no nie dzieli jakoś dużo, to jest bardzo duży ścisk w tej tabeli, więc tu mogą się bardzo ciekawe jeszcze rzeczy dziać, więc napiszcie w komentarzu, jak myślicie, kto wygra, ale tutaj to jeszcze ciężko stwierdzić tak naprawdę, bo jak w ostatnim filmie można było już stwierdzić, że ostateczna wojna to będzie Virginia kontra yy, Kalifornia i Wisconsin ma jakby no mało szans, to jednak tutaj to już jest naprawdę ciężko stwierdzić. Hiszpania została trochę wyparta, po tych granicach widać, że te dwa państwa miały po jeden zdolności bojowej i Malta tutaj zaatakowała jeszcze Hiszpanię. No okej, tutaj dochodzi do wojen, Irak może zostać tutaj podbijany i Arabia Saudyjska też się staje, no Arabia Saudyjska teraz jest największym państwem, to bardzo ciekawe. Ciekawe, co się tutaj stanie, ale jeśli oni chcą tutaj coś osiągnąć, to muszą się teraz wbijać w Afrykę, ewentualnie sobie tą północ jeszcze dobić i tutaj się wbijać w Afrykę, bo tutaj się dzieje najwięcej rzeczy. Kamerun podbija Sudan, Sudan Grecję, Tanzania, Demokratyczna Republika Konga, tutaj Gabon z Angolą ciągle się biją, Nambia, Namibia się też ciągle bije. No jeśli oni chcą coś zdziałać, to no tutaj mogą sobie naprawdę fajnie pofarmić teren i potem się po prostu wbić tam, gdzie, gdzie jest reszta wojen. Mali może upaść, ale nie, podpisali sobie jeszcze rozejm, jest siedemnaście państw na mapie na ten moment. Sudan się tutaj bije z kim? Z Demokratyczną Republiką Konga. Co ona w ogóle... Czemu ona ma tutaj jeszcze tereny? I tutaj stolicę ma w ogóle. Ej, coś się tu ciekawego musiało stać, ja to po prostu przeoczyłem. Ale dobra, tutaj te wszystkie państwa są naprawdę duże, nie licząc Cypru yy, i Madery, to tutaj te wszystkie państwa mają naprawdę szansę jeszcze na wygraną, osobiście uważam. Grecja się tutaj bije z Kamerunem, Hiszpania, no oni nie mogą w ogóle tej Madery dobić, to jest bardzo ciekawe. R P A może tu zaraz zniknąć z mapy, Madagaskar w ogóle zniknął przez R P A, tutaj sobie Tanzanię ich atakuje, no R P A już nie jest takie potężne, jak było jeszcze wcześniej. Oni mieli tutaj szansę na zwycięstwo, no ale już za bardzo jej nie mają. Tutaj Kamerun i Uganda, trzecie i pierwsze największe państwo na świecie na ten moment, na aktualnym świecie, no czyli mapie Afryki. No i tutaj jeszcze jakieś inne tereny graniczą ze sobą. Dobra, Kamerun już spadł, no ale dalej, to są bardzo duże państwa, które ze sobą graniczą. Tu mogą się ciekawe rzeczy za niedługo dziać, ale Kamerun naprawdę traci tutaj tereny. Uganda tutaj atakuje Gabon i Uganda oddziela Afrykę Północną od Południowej. To jest bardzo ciekawe w sumie. Grecja tutaj jest podbijana przez Sudan i czy to będzie ich koniec? Nie, Grecja myślę, że tutaj się jeszcze wybroni, tak szczerze. Angola jest bita przez Ugandę, jeszcze Demokratyczna Republika Konga ich atakowała. Demokratyczna Republika Konga w ogóle stąd zaatakowała Sudan, jakieś tereny przejęła. Oj, to jest jedna z zdolności bojowej, to widać, ale Grecja tutaj myślę, że za niedługo może serio upaść. I w ogóle Turcja upadła od Cypru i Grecji. Ciekawe. Tak tutaj, no się zjednoczyli ze sobą w sumie, chyba na tą wojnę po prostu. I na tej mapie był chyba od początku tylko jeden Cypr, czyli ten wolny Cypr. Arabia Saudyjska tutaj straciła tereny na rzecz Demokratycznej, Demokratycznej Republiki Konga i tutaj yy, D R K ma przyczółek w Arabii Saudyjskiej. I tutaj Sudan atakuje Kamerun. No Kamerun już nie jest taki potężny, jak był wcześniej, ale dalej są bardzo wysoko, to niby małe państwa, dalej są wysoko w tej tabeli. Więc tutaj te wojny są naprawdę ciekawe. R P A jest jeszcze bardziej tutaj dobijane przez Tanzanię. Tu w ogóle jest okrążenie na morzu. Okrążenie na morzu tego Re- Republiki Południowej Afryki. Ciekawe. Grecja tutaj upada od Sudanu i czy to kolejne państwo zniknie? Nie, jeszcze się trzymają. Jeszcze w Afryce mają jakieś tereny. I, i no już zniknęli. Kolejne państwo odpada, pozostało tylko dwanaście państw. A tutaj takiego faworyta nie ma. No niby jest ta Uganda, ale oni dalej mogą przegrać. Oni nie radzą sobie z Angolą w wojnach. Kolejne państwo upadło. Nie zwróciłem uwagi, jakie to państwo było, tak szczerze, ale było całkiem spore. I teraz Mali jest bite przez Ugandę. Dobra, Uganda wychodzi mocno tutaj na prowadzenie, nawet w statystykach to widać, ale Uganda jest atakowana przez Sudan i Angolę. Byli atakowani przez, no z dwóch stron i Sudan sobie mocno, mocno na tym zyskał. I, i Hiszpania też tutaj coraz więcej znaczy w tej Afryce. I Cypr też tutaj, ale Cypr jest okrążony w sumie przez Sudan i Arabię Saudyjską, a zaraz mogą być w ogóle przez Sudan okrążeni. Zobaczymy, jak tutaj ta wojna pójdzie. I Mali jest jeszcze bardziej niszczone i Hiszpania jest drugim największym państwem na świecie. W sumie będzie śmiesznie, jak tutaj największym państwem w Afryce będzie Hiszpania pod koniec. Możecie teraz napisać w komentarzu, czy myślicie, że Hiszpania ma szansę tutaj stać się największym państwem w Afryce. A Uganda jest tutaj już serio niszczona przez Hiszpanię i Sudan. Tutaj nie może dojść do konferencji pokojowej, no i doszło, więc Hiszpania na tym za dużo nie zyskała, ale dalej to jest, no tutaj zachodnia Afryka cała jest ich. I Mali upadło, więc Hiszpania tutaj naprawdę fajnie sobie tereny przejęła, ale teraz następną wojnę pewnie będą mieli z Sudanem i to będą, to są dwa największe państwa, pozostało tylko dziesięć państw, więc wojna pomiędzy tymi dwoma państwami może być naprawdę bardzo ciekawa, osobiście uważam. A R P A jeszcze się jakoś trzyma. O, to jest jeden zdolności bojowej. Okej, jest dwa i Sudan tutaj traci tereny na rzecz Demokratycznej Republiki Konga, ale to były takie wojny, że te dwa państwa były mocno wyniszczone. Arabia Saudyjska się wbija w tutaj Demokratyczną Republikę Konga. Oj, tutaj też jeden z zdolności bojowej, to widać po tym, jak ten front chodzi śmiesznie. I tutaj też chyba był, no tutaj już nie, okej. I Uganda, Uganda się jeszcze coś odbija. Przyjmują Demokratyczną Republikę Konga, oni nie mieli złota, więc nie mieli jak się bronić i Uganda ciągle, Uganda chce tutaj odzyskać swoje tereny od Sudanu i doszło do wojny pomiędzy Hiszpanią a Sudanem, no i się skończyła. Angola atakuje, nie no to D R K też tutaj się jakoś trzyma, oni ciągle jakoś się tutaj biją. W sumie każde państwo tutaj się jakoś trzyma. Było dziesięć państw przed chwilą, teraz jest dziewięć, ale to jakieś mało znaczące państwo po prostu upadło. Okej, Sudan atakuje Angolę, Angola się trochę odbija, ciekawe. I tutaj znowu, no ty, co jest? Nie mają złota, żeby się bronić, a oni? No trochę jeszcze tam złota mieli, więc udało im się przejąć trochę jakichś terenów. Demokratyczna Republika Konga by musiała sobie Ugandę podbić. Sudan atakuje Hiszpanię i co jest? Okej, Hiszpania się trochę odbija. Jakby D R K podbiło Ugandę, to by tutaj się złączyli w jedność i by mieli tutaj łatwiej, jeśli chodzi o wojny. A Angola atakuje Sudan. Czy Sudan ma szansę upaść? No Sudan, no na pewno ma, ale no ciekawe rzeczy się tutaj dzieją. Tutaj też się dzieją ciekawe rzeczy. Uganda ciągle walczy z Demokratyczną Republiką Konga. Te wojny mogą być długie. Tutaj jeszcze Angola dołącza do wojny i czy to będzie koniec D R K? Nie mają złota, żeby się bronić? Nie, jeszcze się trzymają. Tu mają jakieś tereny, tu mają stolicę, ale Namibia to podbija. I Sudan atakuje Ugandę teraz. No i przejmujemy jakieś tereny. Namibia też jest tutaj przez Angolę i południową Afrykę tak okrążona. No i no jeszcze Tanzanię, więc wydaje mi się, że oni mogą tutaj też niedługo upaść i to będzie kolejne państwo, które tutaj po prostu zniknie z mapy. A tu jeszcze Uganda ma jakieś tereny ciekawe, ale wydaje mi się, że to też za niedługo mogą stracić. Sudan walczy z Angolą, Angola przejmuje jakieś tereny i Demokratyczna Republika Konga upada. I Namibia też może zaraz upaść, oni mają dużo złota, więc mają jak się bronić, ale pewnie nie mają zdolności bojowej. I kolejne państwo upada, pozostało tylko siedem państw. No i to tutaj takich naprawdę dużych państw, no bo też w sumie ta mapa jest duża. Angola tutaj się biła z Ugandą, no ale teraz to jest głównie czekanie, kto tutaj co zrobi. Uganda jest niszczona, jest atakowana ze wszystkich stron i dużo tutaj terenu stracili. Sudan sobie tam fajnie przejął, to jakby Uganda złączyła fronty, to by znowu oddzielała Afrykę Północną od Południowej, ale oni są podbijani przez Arabię Saudyjską. Nie mają, oni nie mają złota jak się bronić, no i oni tutaj mogą za niedługo serio upaść. Okej, Arabii Saudyjskiej się skończyło złoto na atakowanie, ale Uganda też tutaj, Uganda z Tanzanią to są takie dwa najmniejsze państwa teraz. No i Uganda jeszcze bardziej traci tereny, a Tanzania ciągle tutaj atakuje R P A i mogą tutaj jeszcze to wygrać. Zyskują jakieś tereny, wskakują z siódmego miejsca na szóste, jeśli chodzi o statystykę terenu. Sudan walczy z Hiszpanią, tutaj są wojny w sumie takie o to, kto będzie wie-, większym państwem, kto będzie na pierwszym miejscu w tabeli. Jeśli chodzi o teren, jeśli chodzi o złoto, to R P A jest najbogatsze. No tak wyglądają. Hiszpania jest bardzo, bardzo bogata i też jest bardzo duża, więc wydaje mi się, że mają większe szanse w wojnie z Sudanem, ale tu jest po jeden zdolności bojowej. Okej, już jest, już mieli dwa. To ciekawe. Więc Sudan jakieś tam tereny od Hiszpanii przejął. Angola jest tutaj jeszcze mocniej dobijana. Yy, ktoś tutaj upadł. Uganda, Uganda upadła. To kolejne państwo, które po prostu znika. No i pozostało sześć państw. Tutaj Tanzania się trochę wybroniła, tak, bo oni też tutaj mieli taką szansę na upadek jak Uganda, ale koniec końców to Uganda upadła, a Sudan walczy z Hiszpanią i ładnie tutaj tereny przejmują, więc teraz też możecie napisać, jak myślicie, kto wygra. Tak wygląda mapa, statystyki terenu tak wyglądają, a statystyki złota wyglądają tak. Hiszpania się tutaj odbija i Angola jeszcze atakuje ten Sudan. Sudan nie miał jak się bronić, nie mieli złota. Tanzania przejmuje teren od Angoli, chociaż nie no, bo Angola im jeszcze wcześniej przejęła, bo tutaj no jest jakieś okrążenie jeszcze. I Hiszpania jeszcze mocniej przejmuje ten Sudan. Hiszpania tutaj znowu się odbija. To będą bardzo ciekawe wojny pomiędzy Hiszpanią oraz Sudanem. I Tanzania jest znowu bita, no i Angola znowu przejęła jakieś tereny. Sudan jest bity, Hiszpania przejmuje tereny, ale dobra, Sudan wziął pokój, oni sobie wyfarmili złoto i przez to mieli jak się bronić tutaj pod koniec, ale Hiszpania znowu atakuje, jakby Arabia Saudyjska ich jeszcze tutaj zaatakowała, to było, dla Sudanu byłby koniec, osobiście uważam. Ale Arabia Saudyjska też jest bita przez Angolę. Ciekawe, to zaraz myślę, że kolejne państwo jakieś takie, które, jakieś takie, które wcześniej było większe, może tutaj upaść. Tanzania już uciekła po prostu na Madagaskar. Zostali wyparci z głównego tutaj kontynentu. Angola atakuje Arabię Saudyjską, Arabia Saudyjska Sudan i Sudan upada. Sudan był bardzo dużym państwem jeszcze. Można zobaczyć w statystyce maksymalnego terenu. Mieli trzydzieści tysięcy terenów, nie wiem, metrów, czy co to jest, możecie napisać w komentarzu, bo ja nie wiem. No a teraz upadli, teraz ich nie ma i Hiszpania atakuje Arabię Saudyjską, jeszcze tu Angola atakuje. Hiszpania tutaj będzie mogła zdominować północ, Angola środek, a R P A no południe, a Tanzania Madagaskar i to może być bardzo ciekawe. A tutaj Tanzania miała jeszcze jakieś tereny w środku No jeszcze się odbijają, jeszcze tutaj chcą walczyć o to, żeby mieć tutaj jakiekolwiek tereny w głównym kontynencie tutaj Afryki, a nie na tylko Madagaskarze. I to wygląda ciekawie, bo im się serio tutaj udaje walczyć. Oni jeszcze Arabię Saudyjską atakują, a Hiszpania z Angolą jeden zdolności bojowej, chociaż Hiszpania już ma dwa, jakieś tereny tutaj będą przejmowali. Angola jest tutaj podbijana, to może być kolejne państwo, które zaraz upadnie. Oni nie mieli złota jak, jak się tutaj bronić, nie mieli złota, by się bronić, a Tanzania walczy z Hiszpanią i Arabia Saudyjska walczy jeszcze z Hiszpanią. Hiszpania by musiała sobie tą Arabię Saudyjską ogarnąć, żeby tutaj mieć już spokój od tego frontu i móc się tutaj skupić po prostu na południu. R P A atakuje Tanzanię, Angola jest bita z dwóch stron, od południa i północy przez Hiszpanię i R P A. Nie mają, nie mają jak się bronić, stolica przejęta, kolejne państwo odpada, a Hiszpania walczy tutaj na dwa fronty. Hiszpania ma tutaj granicę z każdym, więc ma tutaj naprawdę ciężką sytuację, ale sobie jakoś radzą. Tanzania jeszcze podbija coś od tego, od Arabii Saudyjskiej. Oj, Hiszpania sobie przestała tutaj radzić, ale zostali wyparci tutaj. Prawie stracili tutaj dostęp do y, Morza Czerwonego chyba. No, to jest chyba Morze Czerwone, ale Hiszpania znowu się odbija i bardzo ładnie im to wyszło. Prawie tutaj przejęli jakiś przyczółek. No i Arabia Saudyjska znowu się odbija, ale nie odbijają się tak mocno. Jeszcze Tanzania atakuje Hiszpanię, ale sobie wzięli już tutaj pokój. Hiszpania znowu atakuje Arabię Saudyjską i zdobyli przyczółek tutaj. Wydaje mi się, że Arabia Saudyjska może za niedługo od Hiszpanii upaść, ale teraz Tanzania, Tanzania była niszczona z dwóch stron. Więc teraz pytanie, kto, kto upadnie szybciej, czy Arabia Saudyjska, czy Tanzania? A może jeszcze ktoś inny, ale wydaje mi się, że największe szanse, szanse są na to, żeby Arabia Saudyjska albo Tanzania tutaj upadła. I czy Tanzania upadnie? Oni mają jeszcze tutaj stolicę w, na Madagaskarze. Jakie to jest miasto? Antananarywa. Antananarywa. No, mają tutaj jeszcze stolicę, wystarczy tam yy, przejść się po prostu. Tutaj R P A, R P A wraz z Arabią Saudyjską próbują się tu dostać. No i są o krok od stolicy tutaj. A tutaj Tanzania ma naprawdę mało terenu, więc wydaje mi się, że Tanzania może zaraz upaść. A Tanzania coś jeszcze walczyła, odbili jakieś tereny od R P A. Coś tam przycisnęli jeszcze i chcą ich wyrwać. Po prostu oni chcą ich wyprzeć z tej wyspy, żeby tutaj móc się po prostu bronić. Ale im się to nie udaje, mają zero złota, ale ci mają też mieli mało zdolności bojowej, mało złota. Tutaj ta Arabia Saudyjska się biją z R P A. Biją się tutaj, to taka bitwa Mada- o Madagaskar po prostu jest. Bardzo ciekawe. A tutaj Hiszpania atakuje Arabię Saudyjską. Arabia Saudyjska to już za bardzo terenów nie ma. Tanzania wyparła Arabię Saudyjską z Madagaskaru i teraz to będzie głównie wojna pomiędzy Tanzanią oraz R P A. A R P A atakuje Hiszpanię, im to dobrze idzie. Tanzania upadła, pozostałe trzy państwa, a R P A ma tutaj złoto na prowadzenie tej wojny i Arabia Saudyjska też tutaj atakuje tą Hiszpanię. Oni, Arabia Saudyjska też sobie tutaj jakoś radzi, więc teraz też możecie napisać, jak myślicie, kto wygra. W ogóle piszcie ciągle, jak myślicie, kto wygra, bo komentarze podbijają zasięg i wtedy jest fajnie. No a teraz tutaj R P A znowu zostało trochę mocniej dociśnięte, tutaj jest takie okrążenie, a Hiszpania walczy z Republiką Południową Afryki. To będzie bardzo ciekawa wojna pod koniec, bo niby Hiszpania ma więcej terenów, ale tutaj bardziej chodzi o złoto, którego R P A ma trochę więcej i o zdolność bojową. A wydaje mi się, że Arabia Saudyjska Tutaj już zaraz upadnie, no. Hiszpania ich podbija, przejęli jedną stolicę, przejm-, przejmą drugą, przejęli drugą i tutaj no już Arabia Saudyjska jest bardzo mała, tu wystarczy się dostać do Kuwejtu, ale czy im się to uda? Na razie R P A się broni, w sensie na razie Arabia Saudyjska się broni, a R P A tutaj przejmuje coraz więcej terenów od Hiszpanii i to się już robi bardzo niebezpieczne dla Hiszpanii, bo oni tutaj zaraz ich prześcigną. Arabia Saudyjska się jeszcze odbija. Okej, Hiszpania tutaj atakuje znowu Arabię Saudyjską, podchodzą pod ten Kuwejt, ale tu już mam lagi, jak jest jakaś taka wojna pomiędzy Hiszpanią i R P A. Słuchajcie, to nawet zobaczyć. Pa, teraz się zaczęła wojna, no i już widać dwadzieścia trzy F P S-y. Ostatnia stolica, to musi być ostatnia stolica R P A. Tutaj nawet nie ma więcej miast, wystarczy do Shirazu dojść, ale Hiszpania też nie może się na tym za bardzo skupić, bo ciągle są tutaj niszczeni. No może nie niszczeni, ale atakowani przez R P A. A takie dobicie Ar- Arabii Saudyjskiej by bardzo Hiszpanii tutaj pomogło, bo by nikt ich tutaj z tego prawego rogu ciągle nie atakował. Hiszpania chyba nie ma złota. Hiszpania nie ma złota, bo jest tutaj mocno atakowana przez Republikę Południową Afryki. No i wzięli sobie pokój, ale naprawdę dużo terenów to stracili i teraz R P A jest największym państwem tutaj na, na świecie. A R P A, a Arabia Saudyjska tu ma jeszcze jakieś tereny, oni się odbijają i Hiszpania może teraz upaść. Oczywiście tutaj też nic nie ingeruje, każde państwo, żadne tutaj państwo nie ma boosta, nikt ode mnie nie dostał żadnego złota ani nic. Ja tutaj po prostu komentuję, obserwuję, to jest symulacja. Ale Hiszpania ciągle tutaj próbuje dobić tą Arabię Saudyjską, ale oni tutaj nawet z nimi nie graniczą jakoś mocno. Okej, bo tutaj było ta R P A, tutaj doszli aż do Morza Południowego, Morza Śródziemnego, no, Morze Śródziemne, nie Południowe. Nie ma chyba czegoś takiego jak Morze Południowe, jest tylko Morze Północne, którego tutaj akurat nie widać. Arabia Saudyjska atakuje tutaj Hiszpanię. No jak tutaj Hiszpania upadnie, to wydaje mi się, że R P A ma tutaj łatwą wygraną, a jeśli Arabia Saudyjska upadnie, to Hiszpania myślę, że tutaj jeszcze będzie się przez chwilę biła, ale oni są znowu tutaj atakowani przez R P A, a Hiszpania nie ma złota, jak się tutaj bronić. Nie mają złota, by się bronić, no i dla Hiszpanii to bardzo źle wygląda. Zaraz tutaj wrócą do swojego po- początkowego stanu w sumie, jak oni mieli tutaj tylko jakieś tereny na północy Maroko. No jeśli chodzi o teren, to to już widać, że R P A ma tutaj największe szanse, ale Arabia Saudyjska też się mocno tutaj odbija. Oni się też biją tutaj z R P A teraz. Arabia Saudyjska kontra R P A. No ale Hiszpania sobie z tym, z tą Arabią Saudyjską nie poradziła. Teraz tutaj wspólnie atakują. Hiszpania wraz z R P A tutaj atakowali. No ale Hiszpania też jest tutaj już podbijana. Wydaje mi się, że ten teren zaraz tracą. No jak Hiszpania sobie z tą, z Arabią Saudyjską nie radziła, teraz Hiszpania jest mniejsza w ogóle od Arabii Saudyjskiej, no to R P A musi sobie tutaj po prostu poradzić. Tak samo było na wojnach na Bliskim Wschodzie, jak ten, jak Arabia Saudyjska sobie z Jemenem nie radziła, to szybciej do Jemenu doszedł Kazachstan i po prostu ten, ten Jemen dobił. No i tak samo się dzieje tutaj. Hiszpania sobie nie radziła z Arabią Saudyjską, to tutaj szybciej R P A przyszło do Arabii Saudyjskiej niż Hiszpania podbiła tą Arabię Saudyjską. No i Hiszpania upada, ostateczna wojna to jest R P A kontra Arabia Saudyjska. No i wydaje mi się, że tutaj R P A już po prostu tą Arabię, Sau- Arabię Saudyjską dobije, ale ja tutaj posiedzę do samego końca, bo tutaj jeszcze się jakoś bronią, próbuję się jakoś bronić. Jak to Arabia Saudyjska wygra, to to będzie nieprawdopodobne. Jeśli chodzi o złoto, no to Ar- Arabia, to R P A ma trochę więcej złota, więc wydaje mi się, że tak na pięć sześć wojen mogą ich tutaj podbić. Ale to też chodzi o zdolność bojową, ale zdolność bojową to oni powinni sobie po prostu poczekać na nią. No, teraz mają lepszą zdolność bojową i to widać.
No i tutaj są atakowani, ale czy mi starci, starczy sił, żeby tutaj do, dobić Arabię Saudyjską? No i nie starczyło. Tu jeszcze Arabia Saudyjska ma jakieś tereny. Tu jeszcze Kuwejt mają, ciekawe. No i Arabia Saudyjska znowu się tutaj broni. To jest sześć do trzech, już pięć do ilu? Do trzech, no więc R P A powinno tutaj móc zaatakować. Tutaj się jeszcze jakoś powoli wbijają. No to jest piętnaście tysięcy złota i trzy zdolności bojowej. Nie, to jest już dziewięćset, aha. No ale i, to, i tak Południowa Afryka ma o wiele lepszy tutaj przychód. Ale też więcej wydają na wojnę w sumie. Ale dobra, teraz znowu coś atakują. No i znowu rozejm. No w sensie to jest raczej wiadome, że tutaj chyba R P A wygra. I niby mógłbym to już tutaj zakończyć, powiedzieć, że R P A wygra, ale tutaj chcę posiedzieć do samego końca. Bo Arabia Saudyjska póki jest w grze, to mają o co walczyć. Okej, już nie mają złota. Czy im się uda przejąć Arabię Saudyjską? Czy uda im się przejąć ich stolicę? Nie. A czy teraz? Udało im się. I dostałem achievement. Zacznij symulację z pięćdziesiąt plus państwami i musi zostać tylko jedno. No i świetnie. R P A tutaj wygrywa.